Jeden z wspólnie nam znanych krytyków filmowych e, mówił o panu jako o polskim Almodovarze. A Dekalog osiem... To wszystko live. E, w, Dekalog osiemdziesiąt dziewięć plus,
To nie będzie komedia. Nie.
chyba że jak u Szekspira, czyli nie wszyscy, nie wszyscy umrą.
A chcieli, chciałoby się, chciałoby się, ale to nawet nie śmiałbym tak mierzyć.
No to bardziej jest pan Almodovarem, czy bardziej Kieślowskim?
Nie, wystarczy mi, że jestem Mańkowski i myślę, że przy tym pozostanę po ostatnie dni.
Galion Gdyński, kolejna nagroda w kolekcji pańskich trofeów. Gratulujemy serdecznie.
Kłaniam się, dziękuję.
Obserwujemy rozwój panie, pańskiej kariery, panie Andrzeju, od bardzo, bardzo dawna. Jak pan wie.
Sam, sam trochę staram się czasem obserwować to z boku i, i już nie myślę o tym. <laughs>
Nas szczególnie zafrapował fragment, który wypowiedział pan na scenie na temat pierwszego od ponad trzydziestu lat gdyńskiego filmu. Ja wiem, że żeby nie zapeszać, trzymamy kciuki, ale między innymi powstanie właśnie Gdyńskiej Fundacji Filmowej, prawda? Zwiększa tutaj prawdopodobieństwo na powstanie tego filmu.
To, to jest tak, że ja, ja nie miałbym, nie miałbym szans na jakąkolwiek przygodę filmową, gdybym nie spotkał odpowiednich ludzi, którzy by mi zaufali i, e, krótko mówiąc, pomogli w sfinansowaniu e, projektów. I jedną z takich osób jest Leszek Kopeć, e, prezes Pomorskiej Fundacji Filmowej. Drugą osobą niezwykle ważną jest Dariusz Kaczmarek, to jest prezes wydawnictwa Operon, które ma swoją siedzibę w Gdyni. Dzięki tym dwóm panom realizujemy projekt Dekalog osiemdziesiąt dziewięć plus. Teraz wszystko kręci się w pełnym pędzie. To jest koło zamachowe, nie do zatrzymania. Produkcje są w toku, jedna za drugą, podwykonawcy na terenie kraju realizują kolejne filmy. W wakacje, w czerwcu, w lipcu i w sierpniu będziemy tu w Gdyni realizować trzy plany zdjęciowe. No i cóż, z dziesięciu krótkich metraży złożymy dwa długometrażowe filmy. To będzie Dekalog osiemdziesiąt dziewięć plus wolumen jeden i w przyszłym roku wolumen dwa. I te filmy, długie metraże nowelowe, postaramy się po pierwsze zgłosić do festiwalu w Gdyni, do konkursu głównego, a po drugie znaleźć dystrybutora kinowego i y, spróbować zmierzyć się z rynkiem, zobaczyć, czy widzowie będą chcieli oglądać to już poza Gdynią, <laughs> poza całym tym zamieszaniem, będąc zupełnie, zupełnie e, zdystansowanymi. <laughs> No i cóż, albo im się to spodoba, albo nie. To będzie prawdziwy test prawdopodobnie.
Jak Rubinowe Gody i jak pierwsze opinie po pańskim odcinku Dekalogu Plus, bo już sporo osób go widziało, przynajmniej z tak zwanej branży, prawda?
To bardzo różnie, bo zarówno z Rubinowymi jest bardzo różnie, jak i z, z Filiżankami i w ogóle z Dekalogiem. Jest trochę osób, które tak nie bardzo wierzą. Mówię też o osobach z branży. Nie bardzo wierzą, bo my, my jesteśmy tutaj w Gdyni. To jest troszeczkę z boku wydarzeń mainstreamu filmowego w tym kraju, który gdzieś tam wyżłobił swoje koryto przez wiele, wiele lat. No i tutaj żaden meander jeszcze nie, z tego, z tego mainstreamu nie, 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 nie wytworzył się. I my właściwie jakby jesteśmy takim wykwitem zupełnie, zupełnie oddolnym. Nie wiem, czy z tego powodu, ale jest, jest pewna doza nieufności wobec tego projektu. Ja zupełnie się tym nie przejmuję i staram się pracować najlepiej, jak potrafię. Mam na szczęście wokół siebie w projekcie Dekalog i w ogóle w, w produkcji filmowej ludzi, którzy razem ze mną pracują, konsultujemy wszystko razem. Także to, co powstaje, to jest, to jest praca zbiorowa. Jeden człowiek zawsze może się pomylić, zawsze może gdzieś skręcić w niewłaściwą drogę, coś może się nam wydawać. I to, że jest grupa fajnych, rozsądnych ludzi, którzy w, idą w jednym kierunku filmowym i, i choć są to bardzo różni ludzie, to jednak się zgadzają na coś, dodaje mi bardzo dużo optymizmu w tej pracy i dlatego spokojnie patrzę na, na wszelkie swoje krytyki. Powstanie długi metraż, wolumen jeden dekalogu. Zobaczymy, bo to będzie, to będzie prawdziwe prawdopodobnie spotkanie takie na serio z wielkimi osobami, z decydentami krajo, krajowej branży filmowej. Jesteśmy pracowici, nie poddajemy się i chętnie podejmiemy, że tak powiem, dyskusję. <laughs> Jeśli oczywiście będą oka- będzie okazja, potem będzie, będzie chęć, bo bywa też tak, że nikt nie chce rozmawiać nawet. To, to, to jest też niestety praktyka.
Myślę, że pan pamięta jedną z dyskusji po Rubinowych Godach, kiedy jeden z oglądających ten film troszeczkę zarzucił panu brak wściekłości, brak agresji, drapieżności.
Tak.
Uprawia pan kino, ja bym to tak powiedział, słodko-gorzkie, oparte w, gdzieś jednak w mainstreamie, czyli ważne jest, jak historia jest opowiedziana, prawda? Widać tutaj dużą dbałość o opowiedzenie historii, ale być może troszeczkę za mało niespodzianek jest.
Wie pan co, no, film to jest jeszcze jedna forma wypowiedzi, bo historię możemy opowiadać sobie na różne sposoby. Można komuś opowiedzieć dowcip, można napisać wiersz, książkę, piosenkę, można wreszcie zrobić film. I jest zawsze tak, że ktoś, że ktoś, kto opowiada dowcip, śmieszy bardziej, ktoś inny opowiada równie dobry dowcip, śmieszy mniej. Podobnie jest z każdą inną formą przekazywania opowieści. Ja nie mam złudzeń, że na dziesięciu widzów, dziesięciu osobom, dziesięciu widzom się spodoba to, co ja zrobię. Jestem ogromnie szczęśliwy, kiedy jest to sześciu widzów na dziesięciu. I e, nie wyobrażam sobie nawet e, szczęścia mojego, jakby było siedmiu. To, to już jest naprawdę wielki sukces. Żyjemy w tak różnorodnym świecie, tak wiele jest, tak wielka jest oferta kulturalna, tak mnogie są preferencje, gusta. To nie jest taki świat biało-czarny jak za P R L-u, jak w ogóle w czasach dyktatury. W czasach różnorodności jest trudniej o powszechne zrozumienie, bo to, to, to zawsze się wiąże z opowieścią. Mówię coś do pana i pan mnie rozumie dokładnie tak, jak ja chcę. Z filmem to jest jeszcze podwójnie gorzej, bo to jest właściwie najbardziej prymitywna forma przekazu. Bo obraz to jest to, co widać i nic więcej.
No wie pan, Fellini czy Greenaway trochę by się obrazili, prawda?
<laughs> No tak, ale ich, ich pewne szaleństwo, takie zapomnienie się i zapamiętanie, jakkolwiek byśmy to definiowali w tej pracy, wytworzyło jednak jakąś taką energię, która udzieliła się odbiorcom, widzom. I chociaż pewnych opowieści nie da się zwerbalizować w sposób taki jasny, klarowny, początek, środek, koniec, to jednak właśnie impresyjnie, emocjonalnie te opowieści przyswajamy. Ale to są lata pracy na pograniczu naprawdę pe- pe- pewnego szaleństwa, bym powiedział. Ja jestem człowiekiem niestety poukładanym, niestety rozsądnym, niestety optymistą jednak. Wiem, że jest we mnie dużo z natury, nie bójmy się tego słowa, kobiecej. Tak.
To ciekawy wątek, panie Andrzeju, zasługujący na zupełnie osobny wywiad.
Tak. I może na innego specjalistę również z drugiej <laughs> strony kamery. Ale, ale jakby to, to w pewnym sensie rozmiękcza jakąś taką drapieżność, której można by się spodziewać, nie wiem, po mężczyźnie reżyserze. Ja mam, ja mam w sobie taki pierwiastek, bardziej jakby szukam zgody, ale jednocześnie staram się być uczciwym obserwatorem. Nie znoszę takiej tendencji, która jest gdzieś w polskim kinie obecna od wielu, wielu lat, że główny bohater, jak go coś spotka, to na koniec na, na ogół mu się kopie grób i zasypuje ziemię nad nim, tak się kończy film. I to wtedy nazywa się, że to jest artystyczne, że mm, powiedzieliśmy coś prawdziwego, że dotknęliśmy absolutu.
Ale wie pan,
Myślę sobie, że absoluty mają bardzo różne siedziby i niekoniecznie w grobie.